Hej, hej, witam was na naszym kanale, no to gramy!
No to gramy!
A dzisiaj ogólnie będziemy sobie grać w Escape Room, tylko zobaczcie, zmieniłam sobie skinka, bo tamten mi się po prostu nie podobał i...
Wow, rzeczywiście. Wyglądasz całkiem oryginalnie i masz koszulkę. A nie, to jest taka koszulka biała i bluza taka jeansowa.
Taka koszula bardziej, a to jest bluza taka ala. Tak, napiszcie w komentarzach, czy to wam się podoba.
A. Bo ja na początku myślałem, że to jest taka koszulka piłkarska Argentyny. Taka no biało-niebieska. Nie, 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 nie. To jest biała koszulka i niebieska bluza.
No nie. Tak, dobra, no...
Dobra, słuchajcie. Escape room.
Tak, a więc...
Czyli trzeba będzie wykonać zadanie, żeby wyjść z pokoju, tak?
Tak, właśnie. I mamy chyba na to 10 minut, no tak jakby, bo tam będzie kilka pokojów. Dobra, a więc tak, klikamy, rozpoczynamy.
Wow. Tak.
Pyk.
Klikamy, rozpoczynamy i wchodzimy do pierwszego pokoju.
Dobra, pyk, wchodzimy. I tak, co my tutaj mamy, kochani? To się zamyka.
Wow, co to jest? Zamyka się, zobaczcie, zbliżają się te kolce.
Mamy jakiś młotek.
Szybko, rozwal coś.
Młotek, młotek, tutaj chyba.
Nie, nie, tak? A może tu?
Tak, tak, szybko.
Dobra, to mocno, mocno. Dobra, jest!
Jest, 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 jest.
Ej, to było proste.
Dobra, udało się. To poszło szybko. Dobra, zostawmy sobie ten młotek. Wow, spadłam.
Młotek się może przydać. Dobra.
Dobra.
<gasps> Tu jest wszystko do góry nogami, zobaczcie.
Do góry nogami, dobra. A więc tak, co tutaj trzeba?
Wow, niesamowite. A ten gościu...
Znajdź klucz.
Aha.
<clears throat> Kliknij, aby przenieść obiekty. Aha, czyli możemy przenosić różne rzeczy.
Możemy gdzieś przenosić. Dobra, a te skrzynki. Nie, nie te. Te skrzynki możesz przenieść, tak.
O te?
Widzisz? Chyba to możesz przenieść.
Aha, ale dobra, poczekajcie, bo musimy najpierw znaleźć ten klucz. Gdzie on się
No, może gdzieś właśnie tam na tych rzeczach, które są do góry nogami.
mógł... No właśnie, na pewno. Co nie? Ale dobra, kliknęłam w ten dywan.
Nie, to chyba nie chodzi o to, żeby klikać w dywan, tylko żeby klikać w te skrzynki i je przenosić.
Jakie skrzynki?
I, no w te skrzynki i możesz je przenieść chyba, tak?
O te?
Czy nie?
Nie wiem, nie chce mi się w ogóle ten.
Nie, no to dziwne to jest. No to jak? No to nie da się tu nic przenieść tak naprawdę.
No właśnie.
Kliknij, żeby przenieść. No i co?
Dobra, nie wiem, ja szukam tego kluczyka.
Hej.
Dobra.
O, coś tu jest. Nie.
Nie, nie, to jest ten taki, wiecie, lampeczka. Dobra, a więc tak.
Aha, no tak.
Gdzie to jest? Poczekajcie, oddalmy sobie kamerkę. Może gdzieś tutaj będzie.
Może gdzieś właśnie na górze.
Ej, zobaczcie, nie ma go nigdzie. Ej, co się dzieje?
No.
W obrazach? O to chodzi!
O! Jest, tak?
Mamy.
A widzisz, jest klucz.
Tak.
Super, brawo, dobra.
Pyk, dobra, pyk mamy.
Dobra, super. No, świetnie to pokonałaś to zadanie.
O, Minecraft!
Słuchaj, masz 10 minut, żeby to w ogóle...
Minecraft!
Tak.
Dobra, przechodzimy sobie.
10 minut, żeby przejść w ogóle całą grę, tak?
Jakie mega! Zdobądź przedmioty. Dobra, co my tutaj mamy? Trzymaj się. To jest taki patyczek chyba.
Wow, co to? Piła? Nie, aha.
Nie wiem w sumie nawet, bo ja to się... No ale dobra, poczekajcie. Co musimy zrobić? Możemy wywalić ten TNT, dobra?
Lekkie TNT. No i dobra.
O.
Uciekamy. I co?
I co?
Nic się nie stało.
I co?
Nie, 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 musisz... Może to... Nie wiem. O co tu chodzi?
Może ja tym muszę to podpalić? Poczekajcie.
O co chodzi? Nic się tu nie dzieje.
No nie wiem w sumie.
No musimy tutaj obczaić.
Dobra, poczekajcie, poogarniamy sobie, co tutaj jest. <clears throat>
Monika jest trochę chora, troszkę przeziębiona, dlatego ten głos dzisiaj trochę jest taki niedyspozycyjny u Moniki, no ale oczywiście życzymy ci szybkiego powrotu do zdrowia.
Tak, właśnie. Właśnie, no. Dziękuję bardzo. Ej, dobra, ta dziewczyna widzę, że tutaj też nie może, nie może znaleźć.
Też chodzi, chodzi, chodzi i nie wie, o co chodzi.
No ale nie, dziewczyno, nie klikaj, bo ja nie mogę!
Tak? Nie możesz w tym samym czasie?
No nie mogę w tym samym, bo ona to ciągle klika.
O, to dziwne. No widzisz?
Idź stąd. No nie.
A może coś właśnie ten kijek będzie tu potrzebny do tego?
O.
Spróbuj.
No, ona ciągle klika.
Nie.
Dobra.
No teraz ty klikasz.
I co?
No i dobra, coś... No i co?
Nic się nie...
Nic nie masz. A co tam masz tutaj jeszcze?
Nie wiem w sumie, o co chodzi.
Tu, co tu jest? Na dole. Trzymaj się.
To jest ten, to jest kijek.
A, to jest ten kijek. <clears throat> No.
O co chodzi? Dobra, poczekajcie, może przejdźmy sobie tutaj. Aha, dobra, już nie możemy.
Tu się nie da właśnie przejść.
Dobra, poczekajcie, może to w tym obrazie coś będzie.
<clears throat> No to musimy...
Za obrazem, pyk.
No słuchajcie, widzowie, bardzo długo tutaj próbujemy coś zrobić, ale się nie da. No, wow, rozwaliło!
Wywaliło!
Ale jak?
A ja? No nie.
O, i ciebie rozwaliło.
A ją przyniosło.
I od początku. I ciebie od początku. I znowu musisz to samo wszystko.
Tak.
Ej, no trochę nie fair.
Ej, słabo, ale dobra, ale dobra.
Dobra, wiemy przynajmniej co robić. Szybko, szybko rozwalamy mur, idziemy dalej.
Właśnie. Ej, ale co ona w ogóle zrobiła?
Nie wiem, no właśnie nie wiem co. A może tylko, no nie wiem, a może gdzieś indziej dotknęła?
Gdzie był ten klucz? Aha, pod obrazem.
Tak, tutaj szybko, tu się uda.
Pyk.
Wzięliśmy? Wzięliśmy, dobra.
Wzięliśmy.
No i dobra.
Dobra.
I znowu jesteśmy tutaj. No słuchajcie, nie cofnęło nas bardzo daleko, bo <clears throat> ona tu jest?
Tutaj nic. Dobra, może ta dziewczyna... Nie wiem w sumie, o co chodzi.
Nie, to nie ona.
Nie, to jest jakaś inna.
Ona gdzieś później poszła, może trzeba... A to co było?
No, ona...
A widzisz?
To jest ten, wiecie, to jest ten patyk. Czekajcie, ona tak jakby przez te drzwi przyszła, jakby te drzwiczki się... Może my to musimy we dwie zrobić.
Aha. No nie, raczej nie. Mi się wydaje, że tak nie powinno być. Dziwne, bardzo dziwne. No słuchajcie, piszcie nam szybko w komentarzach, co musimy zrobić, żeby tutaj właśnie się wydostać z tego pokoju, bo wy na pewno w to graliście już.
No właśnie.
<clears throat> No. Wow, rozwaliło ją.
Dobra, zabiło ją? A ja mogę przejść? Nie. Ten gościu mógł.
Nie. Coś to... Bo on to rozwalił, wiesz?
Co się dzieje?
On to rozwalił. A tak, a jakbyś dotknęła tylko tak, a tak krótko, e? Nie, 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 nie.
Nie, to chodzi o to, żeby tak jakby...
No ale to ci się robi i nie pobiera ci się to tak jakby, nie?
Co, ja muszę to uciec, tak jakby?
Coś może gdzieś indziej trzeba nacisnąć, Monika?
No właśnie, może coś będzie tutaj.
Może spróbuj, może gdzieś tutaj, no właśnie.
Może kominek trzeba...
Może kominek, no próbuj gdzieś tam, próbuj jeszcze dotykać, może. A tutaj, a to w tej skrzyni?
Mhm.
Do tej skrzyni?
No to wzięłam z tej skrzynki ten. Trzymaj się.
Ten kij. To coś tym kijem trzeba jeszcze zrobić, mi się wydaje.
Kijek. No właśnie.
Może jakąś wajchę przełożyć gdzieś.
No właśnie, tylko... No ej, o co chodzi?
No nie.
Ja nie rozumiem tej gry.
<clears throat> A spróbuj o tutaj właśnie do tego światła. Do tego światła.
Tutaj...
O! I co?
Wzięłam światło.
Jest! Dobra! To chyba o to chodziło, patrz. I tylko uważaj, żeby ciebie nie rozwaliło. Ej, coś to było.
Dobra, ja uciekam.
I co, jest czasowe? Jest, rozwaliło!
Jest!
Dobra, słuchajcie, to o to chodziło.
Dobra, biegnę. To się udało.
Widzicie, ale długo nam to zeszło, żeby to opanować.
Wow. Dobra.
Mamy 8 minut tylko.
Wyjmij klucz i otwórz drzwi, jak tutaj jest ładnie.
Wychodzimy. Jak ładnie, jak jakieś góry, prawda?
Co nie?
Bardzo ładne.
Tak, mamy tutaj te takie, wiecie.
A, kilof masz, dobra.
No i musimy...
A, musisz to po prostu rozwalić tutaj, bo on jest tak jakby w tej skale troszeczkę przytrzaśnięty. No, troszkę bliżej tego, trochę bliżej tego klucza może.
No właśnie, tylko że gdzie to musimy? Może gdzieś tutaj właśnie niżej bardziej. Nie.
Nie, o tutaj, gdzie jest on właśnie?
Słuchaj, no tu musisz walić. Ale tu się nic nie dzieje, tak?
Jejku, co to jest w ogóle za ten? No właśnie.
No to a może w inne miejsce. Słuchaj, musisz znaleźć może odpowiednie miejsce, żeby... No ale to dziwne.
Patrzcie jak ładnie. Ej, ta dziewczyna przyszła?
A ten kilof zostawiłaś chyba, tak?
Mam tutaj go.
Aha. Dobra, coś na pewno trzeba robić tym kilofem. Tylko co?
No właśnie. Ale wiecie, tak jak tam było. A ja wiem. Dobra, poczekajcie, może coś jeszcze będzie nam potrzebne. Chodźmy tutaj.
Aha, coś jeszcze tak jakby ona miała jeszcze więcej może rzeczy.
Sprawdzić.
A tam jest taki... Aha, bo to jest ten wielki klucz i tam jest ta dziurka, gdzie będziemy mogli sobie przejść.
Mhm.
Dobra, sprawdzamy tutaj okolice, słuchajcie, bo nie wiemy, jak to zrobić, żeby po prostu uwolnić ten klucz.
Dobra.
Ten klucz jest mocno tam.
Poczekajcie, może jakoś tym można?
No, tutaj odblokuj.
Blokuj.
No, ej, dobra, czyli po prostu trzeba było tam porobić.
Nic nie trzeba było zrobić w sumie.
Nie, no spoko, widzicie, no niektóre te gry tutaj to nie wiadomo, o co tu chodzi.
Dobra. Drzwi, do których wchodzimy?
No nie wiem, próbuj.
Wchodzimy do ostatnich. W ostatnim będzie coś fajnego.
Tak mówisz? No to dobra.
To po której stronie?
No to po prawej.
Dobra.
Po prawej stronie. Dobra, wchodzimy i uwaga. Otwórz. Nie otwiera się?
Aha.
Nie otwiera się.
Może po drugiej?
Po drugiej, po lewej.
Aha, czyli to trzeba po prostu sprawdzić, które.
Po prostu sprawdzać, które drzwi. Dobra, tu coś jest.
Które tutaj? Tak, tutaj.
Weszliśmy. <gasps> Weszliśmy w jakąś, zobaczcie, tutaj wentylację.
Dobra.
Aha, tu musimy przechodzić. Tu się zrobi taki parkour z laserami. No i przechodzimy tak, żeby nie... Wow, to jakieś węże. Wąż, zobacz!
O no.
Jejku, gdzie my tu jesteśmy? No dobra, gdzie my tu w ogóle zajdziemy?
Dobra.
Jest przycisk.
Mam przycisk.
I tam drzwi się otworzyły.
Tam się otworzyły drzwi.
Uważaj na węże, bo węże tu wszędzie grasują, mogą ugryźć cię w stopę i koniec. Już dalej nie pójdziesz.
No, dobra, lecimy.
Dobra, idziemy dalej. Wow, znowu jakieś ciekawe miejsce.
Potrzebujesz biletu. Dobra, trzeba wszystkie bilety zebrać.
Ale tu jest fajne. Powiem wam, że to jest taka fajna gra. Nie spodziewałem się. Naprawdę no, ostatnio rzadko się zdarza, żeby była aż tak ciekawa, prawda?
Dobra, mam bilet, tak, no.
Taka nietypowa, bardzo fajna gra.
Racja.
No ciekawe, ile jest tutaj tych etapów, czy nam się uda.
Wow, tu jest jakiś dom.
Zostało nam jeszcze 5 minut. To jest chyba biblioteka, słuchaj. To jest biblioteka.
A no tak, no ale...
No dobra, coś tu musimy znowu zrobić.
Tu jest jakiś gościu.
Tu jest gościo na obrazie. Wszędzie są ci właśnie ten sam gościo na wszystkich obrazach.
Dobra. Ten gościu.
Coś tu trzeba zrobić.
No właśnie.
Na pewno musimy się dowiedzieć.
Co z tymi...
Wejdźmy wyżej tam może, Monika, tutaj właśnie tymi schodami.
No właśnie wchodzę, tylko że się chyba nie da.
A, tu się nie da. Jak tu się nie da?
Tak jakby te schody takie są nieobecne.
Dlaczego? Aha.
Ale to poczekajcie, może jakoś tak spróbuję wejść.
No nie da się. A może... O, jest, dobra.
Dobra, jest, udało się.
Jakoś udało się. Coś tutaj może jest.
Skoczyłam.
Nic.
Ale o co w tym chodzi?
O co chodzi? Dotykasz wszystkich obrazów, tak? Do kwiatka dotknij, może gdzieś pod kwiatkiem coś jest.
No właśnie.
Co tu trzeba zrobić?
Ale a może przez ten trzeba przejść?
O co chodzi? Tutaj w ogóle nie ma żadnej podpowiedzi, słuchajcie.
Wiem, będzie trzeba pewnie przez którąś tą biblioteczkę przejść. Takie, wiecie, tajemne przejście.
Oho, dobra, tutaj ktoś też nam próbuje.
Tylko że przez którą?
No, słuchajcie, wow, tu się ładnie wchodzi, tak jak normalnie po drabinie, to tak samo.
Wow, wspinam się po książkach. No.
No ale co, no próbujemy, próbujemy, nic tu nie można zrobić. Tych książek jest mnóstwo, nie ma żadnej podpowiedzi, nie ma tutaj nic.
No. Tutaj?
Przydałyby się jakieś podpowiedzi, prawda, że trzeba na przykład coś tam zdobyć, coś tam.
No, ej, tutaj, pyk, mamy książkę wysuniętą, tylko, dobra, ten obraz.
O, właśnie, zobaczcie! Monika. A, otworzyły się drzwi, no słuchajcie.
Potrzebujesz kilofa, aby rozbić szkło.
Dobra, bierz kilof, masz ten kilof ze sobą?
Nie mam tego kilofa.
Uuu, no to gdzie ten kilof?
Trzeba wracać?
No to trzeba było wziąć go ze sobą może.
Ale nie, bo on się po prostu mi usuwa. Dobra, What?
Usuwał się? No to skąd tutaj wziąć kilofa? Może chyba, że tutaj jest.
Już dobra, trzeba wracać, bo widzicie, tutaj pisze.
Oj, to duża strata czasu. No dobra, ale nie mamy chyba...
Kochani, mamy mało czasu bardzo.
Mamy mało czasu, dobra. Stąd wracamy znowu.
Wracamy.
No, tu była plansza tutaj. A tu nie musimy chyba przechodzić, bo jest otwarte, dobra.
Tak, bo to z tej strony.
Więc to troszkę omijamy. No słuchajcie, musimy się dużo cofnąć, ale...
No.
A nie, dobra.
Nie, dobra, dobra.
<clears throat> Myślałem, że to jest już zablokowane.
Nic się nie stało. Dobra. I tutaj będzie ta dziurka od klucza.
No właśnie, więc tam był ten kilof.
Mamy. No.
Kilof zostawiliśmy, niestety, nie możemy przejść dalej. Kilof się przyda.
No właśnie.
Właśnie teraz się przyda.
Dobra, a więc tak.
<clears throat> Słuchajcie, a więc jeżeli będziecie grać w tą grę, to nigdy nie zostawiacie tego kilofa.
Ale on się sam usuwa.
No zobaczmy, jak będzie
Tylko nie teraz, po prostu. Wcześniej się sam usuwa. Dobra.
Ale masz go teraz, tak?
Mam go.
No jest kilof, dobra, no to trzymaj właśnie, żebyśmy wiedzieli, jeżeli się usunie, to dlaczego się usunął i kiedy.
Będę go trzymać, żeby mi go nie zabrał.
Dobra, idziemy na razie przez te wszystkie otwarte rzeczy, które już tutaj przechodziliśmy.
No właśnie. Dobra, lecimy.
Tu nie musimy iść do tego przycisku, więc jest tutaj spory skrót.
I tędy. Mhm.
<clears throat> Dobra, teraz przez ten ciasteczkowy pokój, taki słodki, sweet.
Mamy bardzo mało czasu w sumie.
No mało czasu, 3 minuty 25 sekund. No, ciekawa gra, bardzo ciekawa. Ciekawe właśnie ile jest.
Bang! Yes!
Bang, bang, dobra, przebiłaś to.
Jeszcze to. Bang.
Bang, bang.
Bang.
Dobra, wszystkie szyby zbite i wchodzimy dalej.
Dobra. A więc tak, wychodzimy tutaj. Wow! Dobra.
Wow, i tu jest parkour, słuchajcie. Kilofa nie wyrzucaj tylko, bo może się jeszcze przydać.
No.
Słuchajcie, tutaj...
Żeby do lawy nam nie ten.
Tak, nie wrzucajcie tutaj, nie wyrzucajcie tutaj tych rzeczy, które już macie, bo to później może się jeszcze przydać. No jestem bardzo ciekawy, ile jest tych plansz, bo na pewno my wszystkich nie przejdziemy, bo dużo razy się musieliśmy cofać. Warto by było zagrać jeszcze raz i na pewno...
Nie! Od początku!
Wow! Od początku?
Wszystko od początku po prostu.
Wszystko od początku, ale dobra, wszystko wiemy, o co chodzi, więc no...
Od początku wszystko.
Znowu zaczynamy. Dobra, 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 może pójdźmy. Teraz nam dobrze pójdzie, bo wszystko wiemy, słuchajcie.
I widzicie, od początku czas cały leci.
No czas od początku, ale to nic, dobra, dojdziemy troszkę dalej teraz tym razem.
O nie.
Monika, nie, może tego młota też nie zostawiaj.
Ale o, widzicie, on mi się sam usunął, widzieliście?
A, sam się usunął. Dobra, tu jest proste, bo tu klucz wiemy, gdzie jest. Tu jest właśnie za obrazem, biegniemy szybciutko. No tym razem bez problemu, uważaj na te lawy.
Ła!
Bez problemu przechodzimy, bo oczywiście...
Dobra, teraz to.
Aha, tu mieliśmy wielki problem wcześniej.
No.
Dobra, ale tak, bierzemy teraz coś... Wzięłaś?
Tak, mam torcza.
Aha, dobra, masz. Podkładamy to i uciekamy. I za chwilę to wybuchnie, słuchajcie.
O nie, żeby...
Popatrzcie, jeszcze może kogoś tam zabiję przy okazji. O nie, odejdźcie stamtąd.
Dobra, jest, udało się.
Nie, no dobra, nic mi się nie stało, ale my możemy na szczęście przejść.
Tak.
Już to jest bez problemu, bo tu doskonale to znamy.
No i mamy kilof, dobra.
Bierzemy ten kilof, tak, teraz tego kilofa nie odłożymy. Tym kilofem musimy...
O, mamy.
Nie, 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 musisz jeszcze chyba...
Nie, to chyba nie, poczekajcie, sprawdźmy.
Nie? Nie, no musisz chyba to zrobić. Musisz ten...
Widzicie?
Nie, a...
Wezmę kilof.
Weź kilof, weź kilof, bo on się przyda.
No właśnie.
No, on ci właśnie upadł, ale teraz jak weźmiesz go, no to zostanie już tobie.
Dobra, biorę.
Dobra, idź dalej, Monika.
Tak, mhm.
Tam za tymi drzwiami będzie coś następnego.
Wow, dobra.
No to jest bardzo ciekawe, bardzo ciekawe.
Co my tu...
Coraz lepiej.
Aha, to są te drzwi, dobra.
Tak, drzwi były przedostatnie po lewej stronie. Przedostatnie po lewej stronie. A ciekawe, czy to się nie zmieniło teraz, co?
Czyli te.
Nie, nie, dobra, jest to samo.
Nie, te same.
Przechodzimy wentylem. Tutaj musimy niestety chyba otworzyć.
Tutaj, o nie.
Tak, musimy uważać na te węże, musimy uważać na ten właśnie, na te lasery. No szkoda, że tu nie ma takich jakichś checkpointów troszkę, prawda, Monika?
Lasery.
No bo o co chodzi?
No.
No przecież tutaj jak zrobi się skuchę na takich laserach, no to znowu wszystko od początku.
No właśnie.
To będzie nudne. Nie, powinny być.
Który to był ten bilet? Czekajcie.
Nie wiem, właśnie już nie pamiętam, który to był bilet. Któryś dawał uprawnienia do tego, żeby przejść dalej. Musimy ich nazbierać troszkę.
Dobra, gdzieś wcześniej on był na pewno.
Dobra, właśnie tutaj mamy trochę problemu.
Mamy przecież, jejku.
Jest?
No nie zauważyłam.
No widzisz. No tak, jest bilet. Dobra, wchodzimy.
Dobra, mamy. I mamy...
Tutaj co mieliśmy zrobić? A, mamy kilof, dobra.
A nie, tu nie jest kilof. Nie, to była ta książka wysunięta.
Tu książkę trzeba, tak, książkę sobie odsuwamy. I tutaj jest tajne przejście.
Mamy? Bęk. Dobra.
Rozwalamy szybkę. Dobra, idziemy tu, szybciutko. Dobra, uważajcie na czas.
Ale patrzcie, jak mamy inaczej. Teraz mamy ten. Widzicie, ile mamy czasu?
Właśnie, wtedy już się nam kończył czas. Były 3 minuty, a teraz jest, zobaczcie, 7 minut 41 sekund. No ale uważamy, bo tutaj możemy się znowu do tej lawy właśnie wrzucić, wpakować i znowu mieć problemy, ale na szczęście jest fajowsko, bo jest...
Pakować.
No nie, słuchajcie, nie, no nie, no nie, no tak było fajnie, tak dobrze szło i znowu nam się nie udało.
Nie, kochani.
Wy musicie nam napisać w komentarzach, do której rundy wy przeszliście, no bo my niestety przeszliśmy do rundy z lawą i dalej nie daliśmy rady.
Właśnie. Tak, ale w ogóle to zobaczcie, rekordowy czas to jest minuta 32 sekundy.
Minuta 32 ktoś przeszedł? No to świetnie mu poszło.
No.
No my już chyba nie będziemy próbować, bo to już zaczyna się robić po prostu nudne, ale jeżeli wy przechodziliście, to koniecznie nam napiszcie, co jest jeszcze za tą planszą z lawą, co jest dalej, czy są jeszcze jakieś trudniejsze plansze niż te, które dotychczas przechodziliśmy.
Wow. Właśnie. Oczywiście. Tak.
No i oczywiście klikajcie dużo łapeczek w górę pod dzisiejszym filmem, oglądajcie inne filmiki na kanale. No to gramy!
No to gramy.
Klikajcie teraz w te miniaturki, które tutaj się pojawiają na ekranie.
Tak.
No i subskrybujcie kanał No to Gramy z dzwoneczkiem. Do zobaczenia następnym razem. Cześć kochani, pa pa!
Pa, pa!